Ludzie myślą, że ja usłyszę teraz ten głos taki z nieba słyszalny. Nie? A myślę, że bardzo często w takich bardzo niepozornych, prostych rzeczach, prostych słowach drugich ludzi yy, można usłyszeć po prostu bożą odpowiedź, tylko czy jesteśmy na to wyczuleni w tym hmm. danym momencie. Uważność. Nie? Tak. Czy my chcemy się nakarmić i uważność właśnie na Jego Słowo, nie? Czy On przyjdzie do nas tą odpowiedzią, czy jednak jesteśmy po prostu tak zapędzeni w tym życiu, że myślimy o wszystkim innym, tylko nie o tym, żeby zobaczyć tą Bożą odpowiedź, nie? Oczywiście jest też niebezpieczeństwo w tym. Możesz wpaść w takie coś, że jeżeli masz jakąś cielesną myśl, nie wiem, chcesz dzisiaj sobie kupić jakiegoś tam Forda i teraz ty, gdzie jedziesz, to widzisz, że on się pojawia. Jeżeli no tak. to odbierasz, to jest znak, taki mm -hmm. powinien mieć. No po prostu bardzo często jest tak, że jak zaczynasz o czymś myśleć, to to widzisz, nie? Więc Zwracasz ja... na to uwagę, nie? Dokładnie, dokładnie. Więc one zawsze jeździły wokół ciebie, ale dzisiaj one są dla ciebie piękne. Więc myślę, że to jest też dla nas taki fajny kierunek, że kiedy słuchamy Bożego głosu, chcemy go usłyszeć. Um... To ja sobie robię jeszcze takie, wiesz, testy. Jeżeli ja cały czas o czymś myślę, może być moja cielesność bardziej słyszalna niż może Głos. Natomiast, kiedy przychodzi coś zupełnie, wiesz, jakby wybija mnie, mam jakieś nowe światło albo po prostu nowe jakieś wskazówki, to odbieram to, że rzeczywiście może to przychodzić z zewnątrz, może to przychodzić od Ducha Świętego, a nie rodzi się z jakichś moich tam rzeczy, który, o których myślę w danym momencie.